Cześć, w końcu nadszedł dzień sadzenia pomidorów do gruntu i pod folię. Będę też opowiadać o pielęgnacji pomidorów po posadzeniu. Zapraszam na odcinek. Najpierw Wam pokażę, gdzie będą sadzone pomidory. Tutaj do folii, pod folię, to jest folia z Allegro, 2 na 3 metry. Całkiem jest solidna, pierwsze wrażenie robi bardzo ok. Tym bardziej, że będzie tu kiedyś inna szklarnia, taka już ze szkła. Także na ten czas myślę, że ze spokojem się sprawdzi. Będziemy próbować uprawy w niej w tym roku pomidorów i bazylii, bo te dwie rośliny tutaj będą razem. I do gruntu będę sadzić również kilka sadzonek pomidorów. W folii, jak widzicie, są pojemniki. To są takie ogromne kastry budowlane. Są o wymiarach około 70 cm na 30-40 i głębokość też 30-35 około centymetrów. I tutaj będę sadzić po mojej prawej, po waszej też prawej stronie będę sadziła pomidory po dwie sztuki, takich wysoko rosnących, wysoko pnących się pomidorów. Natomiast po lewej tutaj po trzy takich niższych, karłowych odmian. To są moje pomidory przechowane ostatnio podczas naszej nieobecności u mojej mamy. Poza tym, że są już w za małych oczywiście doniczkach i potrzebują pokarmu, to są w całkiem dobrej kondycji i dzisiaj przystępujemy do ich sadzenia. Jeszcze powiem Wam parę słów, dlaczego w pojemnikach. Przecież tutaj pod folią mogłabym wsadzić je po prostu do gruntu, ale po pierwsze łatwiejsza byłaby wymiana gleby, gdyby się okazało, że weszła tu jakaś choroba, na przykład zaraza ziemniaka. Dlatego łatwiej po prostu z pojemnika wymienić ziemię, niż ją stąd tutaj usunąć, wykopać. Poza tym jest lepsza kontrola nawilżenia wody i porcji jakby nawozów. Inna sprawa jest też taka, że ja dookoła mam grządki podwyższone i one troszeczkę robią tutaj cienia, więc rośliny, które rosłyby w gruncie, miałyby po prostu mniej światła, byłyby za nisko. Dlatego te pojemniki też powodują, że mają one trochę więcej słońca. Pojemniki zostały odpowiednio wcześniej przygotowane, to znaczy nawiercone zostały w nich dziury, tak żeby woda mogła swobodnie odpływać. Wsypałam tutaj ziemię do uprawy warzyw. Wymieszałam ją z powiedzmy 5-6 garściami obornika granulowanego bydlęcego i tak przygotowane kastry z ziemią czekają tutaj miesiąc. Pomidory sadzić będę z dawką kompostu, konkretnie dwoma takimi łopatkami workowanego kompostu. Dodatkowo, mimo że ta ziemia była już zasilana.
I będę je sadzić do wysokości ostatnich liści. Z tym, że ten liść, ponieważ pewnie przez niedobory już za małą doniczkę jest w takim stanie, dlatego go oberwę i posadzę go jeszcze troszeczkę głębiej. Wtedy pomidor wytworzy korzenie na łodydze i ta bryła korzeniowa będzie jeszcze większa i silniejsza. W szklarni jest tak gorąco, że chyba dokończę sadzenie pomidorów trochę później. Po prostu przyniosę je teraz w jakieś chłodniejsze miejsce i podleję te sadzonki, których nie posadziłam. A teraz pokażę Wam, jak podwiązuję pomidory tutaj. Najpierw prowadzę sobie pomiędzy poprzeczkami sznurek, dlatego że te rurki po prostu mi nie pasują na tej odległości tutaj do pomidorów. Więc poprowadzę jeszcze dodatkowe, mocno napinając najpierw te poprzeczne, a następnie do tych sznurków będę przypinać sznurki, przywiązywać sznurki, po których poprowadzę pomidora w górę. Pierwsza pętelka, która będzie wokół dolnej części łodygi, musi być zawiązana bardzo luźno, tak żeby swobodnie mógł pomidor potem rozrastać się na jej grubość. I sznurek nie może być zbyt napięty, ten dolny, ten wiszący, dlatego że będziemy potem, kiedy tu będzie przymocowane wszystko, owijać dookoła roślinę w trakcie jej rośnięcia. Jeśli chodzi o szklarnię, to dosadzę jeszcze tutaj do brzegów kastrów troszeczkę bazylii, bardzo niewielką ilość, bo te kastry już właściwie są zajęte w tej chwili przez pomidory, ale chcę, żeby ten brzeg jeszcze delikatnie tutaj wylewał się bazylią, także bardzo niewiele. Myślę, że jedno opakowanie na całą szklarnię mi tutaj wystarczy. I dodatkowo zostawię sobie jeszcze 2, 3 może kastry, może dwa, po to, żeby kupić szczepione pomidory. I wypróbuję w tym roku uprawę pod folią i tych szczepionych, i tych przeze mnie wyprodukowanych z nasionka. Dlaczego szczepione chcę wypróbować? Dlaczego one niby są lepsze? To jest tak jak z drzewami. Jeżeli mamy silną podkładkę, która się dobrze krzewi, to każda szlachetna odmiana powinna mieć lepsze plony. W tym roku to wypróbuję, na pewno później dam znać. Jeśli chodzi o grunt, a dokładnie grządki podwyższone, sadzić będę odmianę Shake. Jest to odmiana karłowa, która nadaje się do gruntu. Te pomidory, które będziecie sadzić do gruntu, ważne jest, żebyście sprawdzili, czy one faktycznie do niego się nadają.
Do gruntu dedykowane są odmiany, które są trochę mniej podatne na zarazę ziemniaka. Taką też odmianą jest teoretycznie przynajmniej Shake, zobaczę, sprawdzę w tym roku. Jest to odmiana rosnąca do 60 cm. Drugim pomidorem będzie pomidor przywieziony z Francji, też nadający się do gruntu. I to będą trzy pomidory, które będą na grządkach podwyższonych. Tutaj pomidory sadzone będą tak samo jak w szklarni, czyli z dwoma łopatkami kompostu do wysokości pierwszych ładnych liści. Z tą różnicą, że nie będę używać sznurka, tylko takich kijków bambusowych, dlatego że ta podpora musi być trochę stabilniejsza i sztywniejsza, bo tutaj będą wiały wiatry, będą burze, dlatego te podpory muszą być bardziej stabilne. Wkładam teraz tyczki bambusowe tuż przy bryle korzeniowej pomidorów. Także będą też podwiązywane do tej tyczki sznurkiem, gdzie ta pierwsza pętelka również nie będzie zbyt ciasna. Jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałam. W tej chwili dolne liście zdarza się, że niektóre dotykają ziemi, gruntu. Tak nie powinno być. Pomidory nie powinny stykać się liśćmi z ziemią, dlatego że mogą przejść łatwo na nie choroby grzybowe. Natomiast ja dzisiaj usunęłam już część dolnych liści, nie chcę zbyt naruszać tej rośliny dzisiaj. Także jeżeli w kolejnych, za kilka dni tak będzie, że rzeczywiście będą dotykały liście ziemi, to tak je skrócę, żeby nie miały kontaktu. Oczywiście zaraz po posadzeniu ważne jest podlanie, nawet jeżeli gleba jest mokra, żeby woda obkleiła gleba, dokładnie obkleiła korzenie, żeby miały one bezpośredni kontakt z wodą. Bezpiecznie jest też wiązać pomidory do palików na tak zwaną ósemkę. Daje to też pewien luz łodydze i może ona wtedy rosnąć na grubość. Co dalej teraz z pomidorami? Oczywiście dalej należy o nie dbać. W szklarni będę ten sznurek podwiązywać, okręcać wokół pomidorów coraz wyżej. Tutaj będę coraz wyżej przywiązywać na ósemkę albo tak w luźny sposób sznurek, tak żeby one nie położyły się. Trzeba również usuwać wilki, czyli pędy, które wyrastają w kątach łodyg pędu głównego. Z czasem tutaj w tym miejscu pojawiają się takie małe listki, które należy po prostu najlepiej paznokciami uszczyknąć. Wtedy pomidor rośnie nam na jeden pęd. Żeby zapobiec chorobom grzybowym, tutaj głównie zarazie ziemniaka, Warto też opryskać miedzianem pomidory. Ja to robię w dwóch momentach. W momencie, kiedy kwitną i w momencie, kiedy połowa owoców jest już dojrzała. Pomidory zjadają bardzo dużo nawozu, dlatego trzeba je regularnie zasilać. Ja to robię nawozem do pomidorów raz na 3 tygodnie, taką niecałą dawką zalecaną przez producenta. Ważnym aspektem jest też podlewanie regularne pomidorów, natomiast dużo lepiej dla nich, jeżeli chwilkę nam troszeczkę opadną liście, lekko zwiędną, niż miałoby być przelane i korzenie gnić w wodzie. I ostatnią rzeczą jest zapewnienie im optymalnej temperatury do wzrostu. Jest to temperatura między 17 a 27 stopni Celsjusza. Problem polega na tym, że w Polsce czasami mamy chłodniejsze noce, nawet latem, ale nie powinno to zaszkodzić pomidorom. One przestają rosnąć poniżej 10-8 stopni dopiero. W folii natomiast, czy w szklarniach bardzo ważne jest wietrzenie, tak żeby ta temperatura <laughs> nie urosła do 40, bo to zdecydowanie jest za dużo, a o to nie trudno w zamkniętej szczelnie szklarni w upalny dzień. No i też pamiętajmy o tym, żeby wpuszczać zapylacze, bo bez tego po prostu nie będziemy mieć owoców. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za oglądanie, subskrypcję, zostawcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!